Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was dosyć ciekawą rzecz. Wczoraj jeden z moich widzów, Wiktor, wysłał mi stronę, która nazywa się simneia.fr i jest to strona, która umożliwia nam interaktywne tworzenie karier do The Sims 4 i zobaczymy, jak to będzie działało, bo powiem wam szczerze, że sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało wszystko i czy to się da utworzyć, czy to będzie w ogóle działało w grze, czyli tak naprawdę tworzymy swojego pierwszego moda. Ja tworzę swojego pierwszego moda, znaczy się kiedyś jeszcze na początku tego, jak wyszły The Sims 4, to tworzyłem rekolory. Co prawda nie było to, jakby nie robiłem tego długo, ale robiłem. Tutaj możemy stworzyć własną karierę, więc stwórzmy jakąś kosmiczną karierę, zacznijmy, wchodzimy sobie na tą stronę, musicie się najpierw zarejestrować, jak widzicie, ja się już zarejestrowałem i musimy sobie kliknąć Create i zobaczymy, gdzie zostaniemy przeniesieni. Zostaliśmy przeniesieni do strony, w której musimy sobie kliknąć przycisk Create a New Career i mamy nazwę kariery. No to postanowiłem, że praca będzie, że jakby ta kariera będzie pracą w mojej ekipie, która się zajmuje moim kanałem, moją moderacją i tak dalej, czyli powiedzmy, że musi to być nazwa kariery, czyli z reguły to są na przykład strażak i tak dalej, i tak dalej, więc nazwijmy to pracownik Kosmo Corporation. O, niech tak będzie. Zapiszmy. <laughs> Uwaga, uwaga. Czyli mamy pracownik Kosmo Corporation. Status będziemy pracować oczywiście i mamy levele, mamy tu po polsku, wszystko musimy sobie zaznaczyć. Mood, performance, work schedule. No dobra, zaczynajmy. Zacznijmy od levelu, czyli mamy level pierwszy, dodajemy z tego, co widzę, i będzie, nie wiem, co może robić pracownik na pierwszym levelu u mnie. Będzie licznik subów. Będzie liczył suby. Napiszmy subów przez O, żeby nie było przypadkiem problemu. I teraz możemy sobie edytować licznik subów. Idealny nastrój naszego sima, no to niech będzie, powiedzmy, rozbawiony. Base performance, co to znaczy? Aha, czyli jak bardzo będzie ten pasek postępu kariery się powiększał w dniu i możemy sobie tutaj to zaznaczyć. Czyli na przykład powiedzmy, że on będzie się poruszał bardzo szybko, 50. Missed work penalty, czyli ile musimy godzin jakby opuścić, żeby mieć karę za opuszczone godziny. I jak bardzo Ten pasek rozwoju kariery, można powiedzieć, spadnie, jeżeli nasz sim będzie opuszczał pracę, to tutaj zostawmy te 35. How many days of PTO? Co to jest PTO per day? Już musimy to sprawdzić, bo sam nie wiem. To jest paid time off personal time, czyli tak jakby swojego czasu, jak musi, ile mam płacone, to ja powiedzmy, że lepiej nie zaznaczajmy tutaj nic, bo dokładnie nie wiem, o co chodzi, więc sobie to zostawmy. Simolonów na godzinę, no to niech zarabia ta osoba sobie 15 godzin, ile będzie pracować, powiedzmy, że 10, będzie startować o 8 godzinie i będzie pracować poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. Jakiś obiekt można dodać jeszcze. Baking, aha, czyli tutaj musimy dodać sobie, jakie są potrzebne do tego jakby skille, czyli umiejętności, z tego co widzę, tak? Tak, dokładnie. Czyli my możemy sobie wziąć, że no tutaj będzie potrzebne, oczywiście u nas musi być bardzo dobra umiejętność komediowa, także pierwszy jakby poziom musi być i mogę jeszcze więcej dodać ich, no to sobie dodajmy jeszcze może umiejętność logiki, bo dosyć dobrze, żeby osoba, która liczy subskrypcję, miała dobrą logikę, no i idealny mood to miało być playful i tu miało być 50, aha, czyli jak dodałem te obiektywy, to się wszystko cofnęło, no to jeszcze raz, tu miało być 15, tu miało być 10 godzin, z tego co wiem, i zaczynamy od 8 i wracamy w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. I zapisujemy i co? Uwaga, co się stało? Zapisało się? Nie, chyba tutaj musimy coś zmienić. To dobra, dajmy tutaj 0,2. I teraz możemy zapisać? Okej. Nie wiem, klikam save i nic się nie dzieje. Więc może kliknijmy sobie return. I mamy licznik subów i aha, okej, no i dobra, licznik subów jako pierwszy poziom tej kariery jest zrobiony, także jej, cool, super. Dobra, te truck zostawmy, na razie dajmy kolejny level. Mieliśmy licznik subów, to teraz możemy mieć osobę, która zajmuje się social mediami. Osoba zajmująca się social media, to jest drugi poziom kariery. Okej. I teraz możemy to edytować. Idealny mood to oczywiście playful, base, performance to zostawimy już na 45. Missed work penalty zostawmy. Simolonów, no to weźmy tutaj 20. Godzin nadal 10 i zaczynamy o 7 w tym wypadku, żeby social media już tutaj jakby wiecie, no żeby tutaj pracować nad social media od samego rana i pracujemy sobie co?
Na przykład miejmy wolne, dajmy w niedzielę tylko. Aha, pięknie, no możemy na razie to zapisać i musimy dać teraz objective jakiś. No tutaj musi być charyzma, jeżeli chodzi o social media, to na pewno. A może nie charyzma na 1, tylko weźmy charyzmę na 2. Dodajmy tą logikę, która tutaj była już potrzebna wcześniej, czyli logika będzie teraz też na drugi poziom, jeżeli chodzi właśnie też o pracę nad social media i jeszcze co tam wcześniej mieliśmy. I znowu mi się wszystko usunęło, no ja nie wierzę po prostu. Weźmy sobie Playful, Base Performance 45. Ok, i mamy drugi poziom naszej kariery zrobiony, także zapisujemy, wracamy i uwaga, mamy osobę zajmującą się, mamy pięknie, teraz trzeba znaleźć trzeci poziom, wymyślić jakiś ciekawy trzeci poziom. Tak się zastanawiam, co by mogła robić jeszcze osoba, która by pracowała w mojej firmie, jeżeli bym ją kiedykolwiek miał. I myślę, że potrzebny jest mi stylista, więc osoba zajmująca się social mediami może w następnym stopniu kariery być stylistą moim. Więc proszę bardzo, niech to będzie stylista. Zapisujemy i wszystko ustawiamy, dobrze. Stylista, oczywiście stylista musi być pewny siebie. Tutaj dajmy 40. Mist work, bla bla bla, simolony na godzinę to dajmy sobie 25 simolonów na godzinę. Stylista nie musi pracować tak dużo, on może pracować 6 godzin, zaczynać sobie o na przykład 10 godzinie i będzie pracować w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki i piątki, bo w soboty i w niedzielę będę się ubierał sam. <laughs> Dobrze, także to jest zapisane i musimy dodać tutaj oczywiście umiejętność wymaganą. Zacznijmy może od charyzmy na czwartym poziomie. Save. I umiejętność może rysowania, bo wiecie, musi rysować projekty i tak dalej na trzecim poziomie. Tutaj miejmy. I myślę, że to jest ok. I zostało to zapisane, także mamy już trzeci jakby poziom naszej kariery, czyli stylistę. Dodajmy poziom numer 4. Co może robić osoba na poziomie numer 4? O wiem, osoba na poziomie numer 4 może być wyprowadzaczem psów, albo nie. Tak, wyprowadzacz psów. Wyprowadzacz psów to jest bardzo ważna kariera, ponieważ ja kiedyś będę miał dużo piesków i one będą potrzebowały dobrego opiekuna, więc to może być osoba zarabiająca wyjątkowo dużo, musi być bardzo, bardzo miła i musi się zajmować moimi psami, więc proszę bardzo, tutaj 40 dajmy, albo 35, bo tam wcześniej chyba było 40, to sobie zostawmy simoleonów na godzinę, dajmy 30, tutaj więcej godzin będzie zdecydowanie, bo 10 i praca od poniedziałku do niedzieli, no ponieważ moje psy potrzebują wyprowadzenia cały czas, także tak to wygląda. Dajmy jakieś tutaj wymagane umiejętności. To na pewno musimy mieć umiejętność dobrą fitnessu, żeby z tymi pieskami sobie biegać, więc numer jakby czwarta umiejętność na czwartym poziomie i jeszcze logiki, żeby mi tutaj psów pod samochód nikt nie włożył i może jeszcze jakąś, dlaczego by nie. Weźmy sobie Programowanie to raczej nie, pisanie nie, śpiewanie nie. O, umiejętność dla weterynarza na trzecim poziomie, myślę, że to jest spoko. I mamy wyprowadzacza psów na poziomie czwartym. Na poziomie piątym możemy mieć montażystę, bo montażysta też by mi się przydał, nie ukrywam, nie musiałbym tego robić sam, więc miejmy sobie montażystę i edytujmy teraz. Montażysta może zarabiać sporo pieniążków, nawet 50 simolonów, może pracować 10 godzin, ponieważ oczywiście nagrywam bardzo dużo materiałów i jak wiecie, potrzebne mi jest dużo montażu, do tego on musi być sfokusowany, skupiony na swojej pracy, musi pracować od poniedziałku do piątku. Na razie sobie zapiszemy to i dodajmy cechę, on tu musi mieć jedynie co to programowanie na poziomie może szóstym, więcej nie potrzebuję od niego, wystarczy to, że ma programowanie, więc powiedzmy, że to też jest również umiejętność montażu. I mamy po raz pierwszy karierę montażysty, czyli mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć już poziomów tej kariery. Dalej dodajmy kolejną rzecz, niech to będzie asystent. Oczywiście asystent jest również bardzo potrzebny z tego powodu, że musi mi doradzać w różnych sprawach i on musi być bardzo, powiedzmy, zainspirowany, żeby pomagać mi w inspiracjach również. Base performance będzie na 25, Simolonów będziesz zarabiać 55, pracować będziesz 6 godzin, więcej mi nie potrzeba i będziesz o 6, od 6 moim asystentem, od poniedziałku do piątku. Bardzo się cieszę w ogóle, że można sobie brać dni pracy, bo bardzo mi brakowało tego w ogóle, że jakby w tych górnych karierach w Simsach 4 już osoby chodzą na przykład na 3 dni do pracy, co jest zupełnie bez sensu, no mi się to totalnie wtedy nie podoba. Dobrze, i dodajmy jeszcze Objective jako mój asystent, no to musisz na pewno mieć dobry poziom fotografowania, ponieważ ja potrzebuję dobrego fotografa oczywiście, żeby mi dobrze tutaj wykonywał zdjęcia i szósty poziom charyzmy, myślę, że będzie spoko. I mamy asystenta zrobionego, jest to szósty poziom kariery. Okej, podoba mi się. I teraz sobie wracamy, mamy 6 poziomów kariery, musimy jeszcze mieć raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, czyli będzie... Weźmy sobie moderator na grupie. Weźmy sobie moderatora na grupie, bo to będzie moderator na grupie Gałgany KOSmo, będzie się tym zajmować właśnie. I tu będzie idealny mood, ta osoba musi być bardzo sfokusowana. Tutaj będzie 20 base performance, simolonów na godzinę dajmy sobie 80, praca na 10 godzin. Startujemy o godzinie 6 I praca od poniedziałku do niedzieli. Zdecydowanie tak moi moderatorzy na grupie muszą pracować, tylko ja po prostu im nie płacę nic za to, więc niech mi, mam nadzieję, wybaczą. Oni muszą mieć wysoką charyzmę, nawet na poziomie 7 i w sumie więcej im nie potrzeba, więc zapiszmy i mamy 7. poziom. Dalej mamy ogólnego moderatora, który moderuje wszędzie. Na czacie, na live'ie, w komentarzach na YouTubie i na grupie Gałgany KOSmo. Oczywiście wszędzie Was zapraszam przy dobrej okazji i zobaczmy, czy uda nam się dodać tego moderatora, bo na razie coś, mam wrażenie, się zacięło. Został dodany moderator, wiecie co, ja może na razie zapiszę tą karierę, bo tyle już żeśmy zrobili rzeczy. To dodajmy tutaj zapisanie. Dobrze, i teraz robimy moderatora. Moderator musi być też pewny siebie, tu będzie 15 simolonów na godzinę, no to dajmy moderatorowi 100, ale będzie pracować godzin 8 albo 9, żeby zarobić troszeczkę więcej niż moderator na grupie i będzie zaczynać pracę o 7 i będzie pracować tylko od poniedziałku do soboty, niedzielę. Będę takim dobrym szefem i zostawię jakby <laughs> wolną i oczywiście tutaj dajmy charyzmę na 9. poziomie, to się oczywiście bardzo mocno przyda. Zapiszmy. Udało się nam zapisać. Jestem ciekaw w ogóle, czy ta kariera będzie działała bardzo, bardzo mocno, czyli mamy już pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy poziom. Dodajmy 9. poziom, czyli administrator. Administrator jest dobrze. Zapiszmy. Administrator, no to oczywiście musi mieć charyzmę na 10. poziomie i bardzo dużo musi zarabiać, bo taka osoba bardzo dużo oczywiście robi u mnie na kanale, pomaga bardzo, także niech ta osoba będzie pewna siebie również. Zarabiać będzie 130 simolonów na godzinę, pracować godzin 10 i startować od 6 rano, ale będzie pracować tylko od poniedziałku do piątku, dajmy troszeczkę więcej wolnego. Administratorowi natomiast będzie miał dużo większe wymogi, bo charyzmę na 10. poziomie i jeszcze coś tutaj wybierzemy tej osobie, na przykład logikę, no bo wypadałoby, żeby taki administrator się wykazał logiką na poziomie 8, także zapiszmy to, wróćmy i ostatnią karierą będzie kosmo, czyli ja, bo tylko ja mogę mieć tą karierę, chyba że ktoś z Was chce zostać mną, to można piszmy po prostu CEO, czyli główny jakby szef, zarządca. Nie, oczywiście ja muszę być pewny siebie, tutaj już będzie 5 powiedzmy, base performance, dobrze, dobrze, oczywiście ta osoba będzie zarabiała, nie wiem, jakieś 200 simolonów, będzie pracować 10 godzin, startować sobie od 7 albo nie od 10 będę zaczynał, taki wiecie szef będzie pracował oczywiście każdego dnia, z tego powodu że ja pracuję prawie każdego dnia, nagrywam filmy prawie zawsze, jak mam jakiś wolny czas, także powiedzmy, że tak, no oczywiście ta osoba musi mieć dużo rzeczy na 10. poziomie, charyzmę, już takiego jeszcze może mieć i logikę powiedzmy na 10. poziomie, bo to jest dosyć ważne. I proszę bardzo, wygląda na to, że stworzyliśmy naszą karierę. Możemy sobie teraz zrobić taki overview, że mamy mood, performance, mamy PTO i za godzinę płacę i tutaj mamy płacę za dzień, także płaca się ładnie bardzo rozkłada. Tutaj mamy to, jak wygląda work schedule, czyli jakby nasz rozkład pracy, tego jak to wygląda, no i umiejętności, które są potrzebne. Proszę bardzo, i sejwujemy to i wygląda na to, że możemy eksportować. Jest przycisk eksport, więc zobaczmy, czy wyeksportujemy to i czy będzie to działać. Wprowadzać psów, level, ok, eksport, eksport, eksport. I co się dzieje? Halo. Co się dzieje z wyprowadzaczem psów? Aha, ideal mood musimy wybrać. No dobra, niech będzie confident. Teraz może już będziemy mogli eksportować. Eksport. Uwaga. Może to kilka minut potrwać i będzie dostępny na stronie ten link. Gdzieś tutaj pewnie mój profil. Może myślę, że moje hasło widzicie. Dobrze, także jak będzie już możliwe odebranie kariery, no to widzimy się w Simsach i zobaczymy, czy w ogóle ta kariera działa. Jeżeli działa, to świetnie, jeżeli nie działa, to przykro. Okazało się, że tworzenie kariery nie jest takie proste i trzeba jeszcze wrzucić kilka rzeczy. Teraz jak widzicie, kiedy już pobrałem tą karierę do programu Sim4P, do programu Python jeszcze trzeba wrzucić wiele rzeczy, więc dajcie mi to wszystko na spokojnie sobie zaznaczyć, wrzucić tutaj do programu i stworzyć z tego plik package, tak jak napisała tutaj właśnie twórczyni lub twórca, tak jak napisała twórczyni tej stronki, więc to jest zrobione, to nie było takie trudne, natomiast teraz trzeba stworzyć z tego jeszcze w programie Python jakiś program The Sims 4 script. Ja będę zaraz czytał o tym wszystko i próbował, także zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Nie jest to wcale takie łatwe, jakby się wydawało, ale być może się uda coś ciekawego zrobić. Uwaga kochani, zrobiłem. <laughs> Jak widać. Nie do końca wszystko tutaj działa, mam wrażenie, ale jest. Jest, musimy zrobić te rzeczy i to działa, proszę bardzo, możemy się promować i są różne, jak widać, tej kariery skutki jakieś i tak dalej, tylko nie ma nazwy, <laughs> nie ma jakby żadnego obrazka, ani nic w tym stylu. Jak widać, ale wszystkie kariery jakby zachowane są.
Także proszę bardzo, jestem dumny z tego. Co prawda póki co nie działają żadne napisy, ani żadne takie inne rzeczy. I będziemy nad tym pracować w kolejnych odcinkach na temat tworzenia kariery. Póki co to był pierwszy odcinek, bo wyszedł on już całkiem długi. I mam nadzieję, że spodobało wam się takie coś. Jeżeli chcecie poradnik na temat tego, jak robić takie kariery, to oczywiście wam też go nagram, ale jeżeli macie wy sami również jakieś pomysły co do karier, które bym mógł zrobić dla was, jakichś takich ciekawych, to piszcie w komentarzu, bo te najciekawsze kariery zrobię, wykonam je, także trzymajcie kciuki za to, żeby wszystko wyszło, bo póki co uczę się, ale będzie coraz lepiej, tak mi się wydaje. Także dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, a wy piszcie komentarze, tak jak prosiłem, z propozycjami karier i już widzimy się niedługo, mam nadzieję z update'em, kiedy naprawimy moją karierę i puścimy wam ją do grania. Póki co puszczę wam ją w takiej surowej, surowej wersji na SimFile Share, będziecie mieli linka do pobrania, jeżeli będziecie chcieli pograć sobie. A już niedługo będziemy tą karierę po prostu wydawać oficjalnie, a póki co no, wydamy ją w takiej jakby opcji. Cóż, póki co dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję Wiktorowi za to, że wysłał mi tą super mega stronę, bo jestem naprawdę zaciekawiony, jak to wszystko będzie wyglądało. I dziękuję wam już za wasze pomysły karier, także do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć, do następnego, pa!